Hej diamenciki, z tej strony Ania. Zapraszam Was do towarzyszenia mi podczas kolejnego zjazdu studenckiego. Już przed pierwszymi zajęciami siadam z moim śniadaniem do laptopa, by przygotować się na dany dzień. Sprawdzam, co mnie dzisiaj czeka i przeglądam notatki z poprzedniego zjazdu w celu takiego szybkiego przypomnienia sobie, co było na ostatnich zajęciach. Tak wygląda mój plan zajęć na dziś. Dzień zaczyna się od prawa mediów. Do notowania używam aplikacji Notion. Do każdego modułu i przedmiotu stworzyłam sobie taką stronę otwierającą i już podczas pierwszych zajęć wypisywałam, na czym będzie skupiał się ten przedmiot, metodę zaliczenia, listę zadań oraz odnośniki do notatek, także wszystko mam ładnie zorganizowane. Gdy zaczynają się zajęcia, po prostu klikam sobie w odpowiedni odnośnik do notatki z tego dnia i to tam notuję. W poprzednim semestrze notowałam trochę w brudnopisie, trochę na komputerze, a później tworzyłam z tego takie notatki na czysto, ale teraz robiąc wszystko w aplikacji, nic nie wymaga poprawiania, przepisywania i organizowania, a prezentacje czy materiały dodatkowe też mogę sobie od razu linkować na miejscu. Trochę bardziej pokażę Wam to za chwilę, ale zanim zacznie się kolejne półtora godziny prawa mediów, mam piętnaście minut przerwy, które wykorzystuję na medytację.
Now lend me to the ocean. Sing my songs when I'm gone. I know sorrow, I know pain. Let them have me if I'm ready.
Dodatkowe kilka minut poświęcam na rozciągnięcie się i tu nie chodzi mi o profesjonalne ćwiczenia, tylko o to, żeby się trochę poruszać, bo właśnie tego podczas przerw potrzebuje moje ciało.
Zaczynam kolejne półtora godziny zajęć i teraz pokażę Wam trochę bardziej, jak wyglądają u mnie notatki w aplikacji Notion. Jeśli chodzi o dokładniejszą organizację, jak tworzyć podstrony, moje szablony, to na to chciałabym poświęcić cały osobny film, ale tu macie takie przykładowe tworzenie notatek. To, co widzicie, to notatki z pierwszej części zajęć z tego dnia, więc oddzielam to sobie linią i zapisuję godzinę. Te części zakreślone na fioletowo to tytuły do notatek, które sobie schowałam. Ta opcja nazywa się Toggle i dzięki niej moje notatki są o wiele bardziej przejrzyste i mogę z łatwością znajdywać to, co mnie akurat interesuje. Dzięki temu mogę po prostu schować treść, która pojawi się dopiero po kliknięciu w ten mały trójkącik. Dzisiejsze zajęcia były o wolności słowa i jego granicach, o prawie do krytyki i to, co było dla mnie najciekawsze, to przykładowe kazusy, czyli różne istniejące pozwy sądowe właśnie o tematyce wolności słowa. Także tak na konkretnych przykładach prościej jest zrozumieć i wyczuć, gdzie ta granica się znajduje i oczywiście o wiele przyjemniej słucha się takich konkretów i prawdziwych historii, które się zdarzyły, niż dyktowanych fragmentów z konstytucji, więc to też jest fajna sprawa. Podczas notowania zdarzają mi się jakieś literówki, niektóre miejsca zostawiam puste, żeby wkleić prezentację czy cytaty z prezentacji, która była nam udostępniana, więc to często kończę sobie podczas przerwy albo już przed kolejnymi zajęciami. Do kolejnej przerwy zaczęłam się szykować, jak jeszcze trwały zajęcia, aby nie tracić ani minuty, bo chciałam odwiedzić moją mamę i wypić wspólnie z nią kawę. Spędziłam u niej dosłownie kilka minut, ale to zawsze coś. Lepiej pić w pośpiechu w towarzystwie niż na spokojnie w samotności, tak mi się wydaje. Mimo wszystko skończyłam picie już z powrotem przy biurku, bo już zaczynają się kolejne zajęcia. Znowu z modułu prawo, ale tym razem jest to prawo pracy. Dziś było o rozwiązywaniu umowy o pracę, różne tryby oraz omawianie ich na przykładach praktycznych, a moja notatka wygląda tak. Czas na przerwę. Dopiero kolejna przerwa będzie dla mnie przerwą obiadową, ale chciałam napełnić butelkę wody i coś na szybko przekąsić. Normalnie przygotowanie przekąski zajęłoby mi całą przerwę, ale pomyślałam o tym i poprzedniego dnia przygotowałam sobie marchewkę obraną i pokrojoną w słupki i zjem ją sobie z humusem. Dzięki temu zyskuję dodatkowy czas na to, by usiąść, odpocząć, a nawet poczytać książkę. Na podstawach przedsiębiorczości zaczęliśmy mówić o modelach biznesowych, poznaliśmy model Canvas i był nam on trochę wytłumaczony, a na koniec w grupach dostaliśmy zadanie skorzystać z tego modelu na przykładzie u nas akurat apteki. Udało mi się nawet szybko złożyć taką mini prezentację.
Uwielbiałam podstawy przedsiębiorczości w szkole średniej, więc cieszę się na te ćwiczenia, chociaż to podejście w tym przypadku skupia się mocno na finansach, a nie na tej całej otoczce komunikacyjnej, brandingowej, wizualnej, co też jest tym, co mnie interesuje, ale wciąż jest to bardzo ciekawy przedmiot. I nareszcie przerwa obiadowa. Oczywiście piętnaście minut nie wystarczy na ugotowanie sensownego posiłku, dlatego gotowałam dnia poprzedniego, dzięki czemu udało mi się zjeść aż dwa dania, co naprawdę nie zdarza się często. I ostatnie zajęcie na dziś to komunikacja interkulturowa. Bardzo ciekawe warsztaty, za każdym razem mamy coś ciekawego do poczytania. Ostatnio był tekst o stereotypie bibliotekarza. Podczas zajęć bardziej omawiane były cechy stereotypów, ich rodzaje i był też czas na dyskusję. Przy tak dużej grupie często jest to dość trudne, także fajnie, że tym razem udało nam się podzielić na grupy. Później zostałam trochę wyrzucona na głęboką wodę i musiałam zaprezentować to, co udało nam się wypisać, ale cieszę się, bo za każdym razem jest to odrobinę łatwiejsze. I to tyle na ten dzień. Zdarza się, że moje zajęcia kończą się po dwudziestej, więc jestem ogromnie szczęśliwa, że będę mogła spędzić wieczór odpoczywając.
You were my best friend. Didn't care about the rules, good on the weekends. Out being fools, drifting to deep space. So brave and so stupid, just like the
Kolejny poranek jest już trochę bardziej leniwy i zajęcia też będą trochę luźniejsze. Zamiast śniadania mam koktajl, a na pierwszych wykładach nie jest wymagana kamerka, więc dopiero podczas nich się maluję. Akurat to wykłady z reklamy jako formy komunikacji. Nie było aż tak dużo do notowania, a jak coś się pojawiło, to szybko to sobie dopisywałam do mojej notatki. Na analitykę internetową i S E O przeniosłam się na sofę. Nie robię tego często, ale tego dnia sobie na to pozwoliłam, w końcu niedziela. W momentach, kiedy muszę mieć włączoną kamerkę, po prostu podkładam sobie poduszkę pod laptopa, żeby był odrobinę wyżej i tak mijają mi trzy godziny zajęć. Przerwa jeszcze bardziej leniwa, bo przeniosłam się do łóżka, ale uznałam, że będzie to dobre miejsce na medytację. Także znów odpalam aplikację, tym razem było to około dziesięć minut medytowania. Dni, w które mam zajęcia, są zazwyczaj tak szybkie i zajęte, że miło jest zamknąć oczy na te chociaż dziesięć minut. Teraz, gdy zaczyna robić się cieplej, zdarza się też, że siadam sobie przy otwartym balkonie z herbatką lub kawą i to tam spędzam przerwę. Także po prostu staram się pamiętać o tym, by zwolnić i posłuchać mojego umysłu i ciała. Znów moje mało profesjonalne rozciąganie, ale zauważyłam, że nie jest to dla mnie tak istotne, co robię, byleby tylko się trochę poruszać.
I moje ostatnie zajęcia tego dnia także kończę wcześniej niż zazwyczaj. Ten przedmiot nazywa się Public Relations jako forma komunikacji społecznej. Było o tym, czym jest P R, tym razem już z taką pełną definicją. Było o sferach zadaniowych P R-u, czyli czym takim P R się zajmuje, oraz praca w grupach, w której staraliśmy się dojść do tego, co dla P R-owca jest istotne, czyli jakie informacje potrzebuje, zaczynając pracę. Na te zajęcia będziemy robić projekt zaliczeniowy, którym będzie strategia public relations dla realnej marki. Także jak omawiamy jakieś konkrety, to od razu to sobie notuję, ale póki co omawiamy takie ogóły, więc moją notatką będzie prezentacja z lekcji, e, którą mogę sobie podlinkować w Notion, a to jest fajna sprawa w tej aplikacji, że można przeglądać P D F-y bez pobierania czy otwierania ich w osobnej karcie. Możecie dać mi znać, co dokładnie interesuje Was w tej aplikacji i jeśli macie jakieś pytania dotyczące niej, to będę to brała pod uwagę podczas tworzenia tego filmu o Notion. Dziękuję za towarzyszenie mi podczas zjazdu studenckiego, moją studencką playlistę oraz inne filmy warte do obejrzenia linkuję w opisie. Chciałabym jeszcze pozdrowić Patrycję. Dziękuję Ci, że wspierasz mój kanał i jesteś częścią serwera Diamentów. W kwietniu ruszamy tam z nową akcją z codziennymi zadaniami, także mam nadzieję, że Wam się spodoba. To już wszystko na dziś. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmiku na moim kanale. Pa!